Hej, cześć, ja jestem Malina i witam Ciebie bardzo serdecznie na tym kanale. Ten odcinek będzie w zasadzie w całości poświęcony felgom do mojego samochodu. Jeśli chcesz dowiedzieć się coś więcej na temat tego samochodu, to na górze masz link do playlisty, tam jest kilka odcinków, także serdecznie Ciebie tam zapraszam. Natomiast jeśli chodzi o ten odcinek, to przede wszystkim muszę się skupić na przygotowaniu tych felg pod lakier i jeśli czas pozwoli, to uda mi się też je polakierować. Natomiast zacznę od tego, że potnę zderzak szlifierką.
Więc chodzę wściekły!
Jeśli chodzi o zderzak, to ciąć chcę mocowanie dokładki, ponieważ i tak planuję założyć jakiś customowy splitter. A jeśli chodzi o samo to mocowanie, to i tak ono jest tutaj już urwane. Na ten moment tylko szpeci i sprawia, że auto wygląda naprawdę tragicznie. Dlatego po prostu trzeba je uciąć. No dobra, zderzak jest pocięty, auto wygląda od razu lepiej, nie straszy. Natomiast ja jeszcze go dokładnie obrobię, kiedy go zdejmę, ale to chyba już jak będę przygotowywał zderzak do malowania, ponieważ tak jak kiedyś już wspominałem w jednym z filmów, zderzaki są do malowania. Natomiast w tym momencie zabieram się za felgi. Odkąd kupiłem to auto, nie działała mi szyba od strony pasażera, no po prostu się nie otwiera. Natomiast jakoś do tej pory niespecjalnie mi to przeszkadzało i nigdy nie było czasu, żeby się tym zająć. Natomiast to wyjątkowo upalne lato zmotywowało mnie do tego, żeby w końcu zabrać się za ten problem. Zdjąłem sobie już tutaj część tapicerki. No i proszę, moim oczom ukazują się Takie otóż to rzeczy. No i gdzieś po wstępnych oględzinach widać, że ten mechanizm jest nie do końca kompletny, czegoś tutaj brakuje w środku. Dlatego zamówiłem cały komplet. No i będzie to trzeba wymienić. Natomiast przy okazji, mając to zdjęte, postanowiłem, że na pewno tą część będę chciał odświeżyć, odmalować. Tutaj jest taka specyficzna guma. Nie wygląda to zbyt estetycznie, więc to pójdzie prawdopodobnie w czarny kolor. No i zastanawiam się też, czy tego by nie pomalować. Może w jakiś ciemniejszy kolor. No nie wiem, dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Ewentualnie jak ktoś ma, to może podesłać jakieś zdjęcie dla inspiracji. Szyba szybą, ale wróćmy do felg. Generalnie są już praktycznie gotowe do malowania, są w podkładzie. Całego procesu nie pokazywałem, ponieważ <laughs> na moim kanale jest dużo filmów tego typu. Tutaj w karcie na górze wrzucę Wam jeden z nich. Natomiast szybko Wam pokażę, jak to mniej więcej wyglądało. No i teraz tak, stoję przed takim dość ciężkim wyborem dla mnie osobiście, jeśli chodzi o właśnie kolor tych felg. Na samym początku miałem taką wizję, żeby to był jasny srebrny. Później gdzieś zaczęło mi chodzić po głowie, żeby może zrobić taki ciemny grafit, taki ołówkowy kolor, z racji tej, że na początku chciałem zrobić zaciski w takim żółtym, złotawym kolorze. Natomiast w międzyczasie pod ostatnim filmem z moim Renault Megane ktoś tam wrzucił mi w komentarzu zdjęcie z felgami z R26, więc w mojej głowie też pojawił się taki pomysł, że może by po prostu zaszaleć i zrobić te felgi takie czerwone. No to jest odcień czerwonego, no ale już nie wchodźmy w szczegóły, bo też w przypadku tego samochodu fajnie się to komponuje choćby z lampami czerwonymi z tyłu. Natomiast wtedy musiałbym porzucić tą wizję ze złotymi zaciskami. No i właśnie na ten moment zupełnie nie wiem, w którą stronę pójść. Natomiast ostatnio w moim gruzie w BMW E36 odświeżałem tak felgi na szybko właśnie takim srebrnym z puchy. I szczerze powiem, wyszło to na tyle fajnie, że z kolei zaczął mi chodzić po głowie taki pomysł, żeby może wrócić do tego pierwotnego założenia i właśnie, żeby te felgi spróbować pomalować właśnie tym sprayem, bo tak jak mówię, to przeszło naprawdę moje oczekiwania, jeśli chodzi o to, jak to wyszło. A z drugiej strony, z racji tego, że jest to dość tanie rozwiązanie, jeśli te felgi by do mnie na dłuższą metę nie przemawiały i jednak chciałbym zmienić ten kolor, no to też nie byłoby żalu, że po prostu wydałem kupę kasy na lakier. No i kurde, koniec końców jestem w kropce, <laughs> nie wiem co zrobić.
No i mamy kolejny dzień. Temperatura wciąż nie odpuszcza, ale może to i dobrze. Do tematu felg za chwilę powrócę, ponieważ niestety dzisiaj spaliły mi się żarówki, a ten, kto choć raz zmieniał żarówki w Megane 2, doskonale wie, co mnie teraz czeka. Dlatego zanim przejdziemy do festiwalu negatywnych emocji i przekleństw, pokażę Wam, jakie kupiłem żarówki. Coś takiego. Do tego jeszcze takie postojóweczki. Żeby zmienić żarówki w tym aucie, to trzeba mieć sprawne dłonie i naprawdę dużo cierpliwości. Dlatego może nie będę nagrywał tego, jak to robię. No i oczywiście, żeby nie było zbyt prosto, to żarówka była spalona i wygląda mniej więcej tak. Natomiast poza spaloną żarówką spalił się też bezpiecznik. Znaczy przypuszczam, że spalił się bezpiecznik. Na szczęście w tym samochodzie, żeby dostać się do bezpieczników, wystarczy rozebrać tylko pół auta. Także myślę, że dzisiejszy wieczór mam już zaplanowany. Tym samym prawdopodobnie nie skończę tego lakierowania felg, ale może to i lepiej, bo będę miał więcej czasu, żeby zastanowić się nad tym, jaki faktycznie chciałbym mieć tam kolor. Nie bez problemów, ale jest. Żarówka znowu świeci, także biorę się szybko za skręcanie tego i mam nadzieję, że już bez innych komplikacji. No i dobra, robi się już ciemno, ale właśnie skończyłem podkładować ostatnią felgę. Tam czekają jeszcze dwie, które są już zrobione na gotowo. I tak się to mniej więcej prezentuje w tym momencie. Jedna jeszcze jest w garażu, ona już jest gotowa od jakiegoś czasu i sobie czeka. No i cóż, felgi dzisiaj już nie pomaluję. Z jednej strony to dobrze, bo nie do końca jestem zdecydowany, jeśli chodzi o kolor. Natomiast z drugiej strony chciałbym mieć je już gotowe, dlatego żeby je w końcu założyć, no bo lato w pełni, no i fajnie byłoby postawić samochód na docelowym kole. No a jak wiadomo, koło to jest 50%, jeśli chodzi o efekt wizualny samochodu. W tym odcinku to byłoby na tyle. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy dobrnęli do samego końca. W kolejnym materiale już na pewno będzie lakierowanie felg. Wtedy też zrobię takie porównanie i pokażę, jak te felgi wyglądały na początku. Postaram się też omówić koszta i opowiedzieć o zakresie prac, jakie zostały wykonane. Raz jeszcze bardzo dziękuję, że zobaczyłeś do samego końca. Jeśli podobają Ci się takie filmy i chciałbyś ich więcej, to zostaw łapkę w górę, kliknij subskrybuj, tak żeby nie przegapić następnych materiałów. Ja ze swojej strony życzę Ci miłej niedzieli lub innego miłego dnia, w którym akurat oglądasz ten film. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!